Też no, ostatnio miałam przyjemność widzieć się z, z uczniami na rozpoczęciu roku, które organizujemy zawsze we wrześniu, i poznałam Ignacego, który no, był tak fantastycznie rozwiniętym dziesięciolatkiem, że naprawdę byłam w szoku, jak wszechstronny ogląd to dziecko, to dziecko ma. Rodzice dopiero teraz zdecydowali się na edukację domową, właśnie dlatego, że Ignaś no, zaczynał poziomem odstawać od programu, ale też od poziomu swojej klasy. I mama próbowała, próbowała też z nauczycielem, z nauczycielami rozmawiać, żeby może jakieś polecali im dodatkowe materiały, może czegoś więcej, żeby po prostu rozszerzać horyzonty Ignasia. No ale było to trudne, no bo nauczyciel miał do zaopiekowania dwudziestoosobową klasę, no i też wymagało to wysiłku, żeby dodatkowego, żeby też dla, dla Ignacego coś, coś, coś więcej, coś bardziej, coś, coś innego, więc no, rodzice stwierdzili, że przepiszą, przepiszą syna na edukację domową.